Cześć, siemka. Wróciliśmy wczoraj wieczorem z Niemiec, z DE. I tak jak mówiłem, handlujących było mniej, kupujących było mniej, tylko że akurat jest taki okres, oni są chyba po ramadanie i też tych placów nie było wszystkich potwieranych. Zrobiliśmy taki wypad jednodniowy, bo byliśmy tylko po jeden samochód tak naprawdę. Znaczy ja miałem 2-3 auta, szukałem dwóch, trzech samochodów komuś, bo ktoś mi tam zlecił zakup samochodu. Akurat nie było nic takiego, nie było nic z tych aut, których szukałem. Chłopak się zabrał po jedno auto i chciał sobie kupić na po prostu handel jeden samochód. No to pojechaliśmy, coś tam sobie wziął. I teraz tak, lecieliśmy po auto tańsze, po samochody tam w granicach 3000 euro, więc też odwiedzam takie miejsca, na których prawdopodobieństwo kupienia takiego auta jest większe, no bo zwyczajnie wybieram wtedy takie, a nie inne miejsce. <clears throat> Jeżeli by ktoś szukał auta za 7, 8, 6, 10 czy więcej, no to automatycznie zmieniam kierunek i jadę tam, gdzie z kolei takich samochodów jest więcej, żeby no nie zawiozę kogoś na komis, gdzie się auta zaczynają od 5, 6, 7 tysięcy euro, jak on chce za trójeczkę sobie kupić, czy za tam dwa koła coś na handel zwyczajnie, żeby sobie popróbować, no bo można sobie coś tam popróbować robić. Widzicie, co się dzieje teraz z pieniędzmi, z inflacją, która oficjalnie ma 12%, nieoficjalnie to Bóg jeden wie. Trzymanie pieniędzy w banku jest bezsensowne. Z 10 tysięcy po roku zostaje relatywnie, znaczy 10 tysięcy jest na koncie, ale tych pieniędzy jest tak naprawdę 8, 8,5, bo resztę zżera inflacja, to nie jest jakaś trudna matematyka, chyba każdy, kto ma trochę oleju w głowie, o tym wie. Wrzucę tam raz, nie chcę nic długiego nakręcać, wrzucę wam parę zdjęć tych samochodów, które były. Trafiają się naprawdę fajne tematy, tylko że one bardzo szybko giną, bo jeżeli na plac wchodzi auto w dieslu, bo jeszcze można kupić, oczywiście trzeba zobaczyć, że w dokumentach widnieje jeden właściciel prywatny od początku i taki samochód ma na przykład 10 lat i trafia się diesel, który ma 170 przejechane jeszcze. Trafia się. I to widać i po dokumentach, widać po samochodzie, w jakim to jest stanie. Nie jest to rzecz łatwa, on oczywiście droższy jest, to auto jest trochę droższe, bo takiego trupka na przykład najechanego z 300 na szafie kupimy za trójkę euro, a za to trzeba dać 4 czy 4,5. No ale to płacimy za na przykład 150 tysięcy mniej na liczniku, no to za to się płaci, tak? Ten 1000 euro, czy 1500, czy 800, czy 1200. No jeżeli ktoś chce w tych samych pieniądzach kupować auta z przebiegiem 300 i w tych samych pieniądzach kupować auta z przebiegiem 150 czy 180 tylko dlatego, że rocznik jest taki sam, no to winszuję dobrego humoru i zdrowego podejścia do tematu.
Jeździł będę chyba częściej, przynajmniej co 2 tygodnie, tak jak mówiłem, teraz wrócę do tego. Nie ma tej zastranej pandemii, nie ma tego ciśnienia. W tych sklepach z tymi maseczkami jeszcze oczywiście straszą, szczególnie starsi ludzie, ale w hotelach nie ma problemu ze spaniem, nie ma, no zwyczajnie łatwiej się to wszystko robi i mam na to ochotę. I tak. Jeżeli ktoś chce, to mówię, mail jest zawsze pod filmem, potem jest kontakt telefoniczny, można porozmawiać o szczegółach i tak jak pojechaliśmy po jeden samochód, pojechaliśmy na jeden dzień. Ja mówię, zawsze jest, że minimum na dwa. Jeżeli zostanę trzeci, bo jest taka potrzeba, też mogę zostać. Ale mówię, jeden dzień, ponieważ jednego auta szukaliśmy. No nie było też sensu się kręcić, skoro to auto kupiliśmy w granicach, nie wiem, 11 godziny, czy 10, czy 11. No nie było sensu już zostawać, ponosić kosztów hotelu, czy ponosić kosztów dalej kręcenia, jeżdżenia się, bo jaki to miałoby sens, skoro to, po co pojechaliśmy, już było jakby spełnione, tak? Więc to było bez sensu. Wrzucę tam kilka takich zdjęć tych tańszych samochodów, które były. Później coś tam jeszcze w wolnej chwili powiem i wrzucę parę takich droższych autek, które się pojawiły. No i mówię, zapraszam, jeżeli ktoś jest chętny, ktoś jest normalny i musi pamiętać o tym, że to nie jest jakieś Eldorado, tak? Jest raz ciężej, raz łatwiej. Ogólnie samochodów jest mniej, samochody są drogie, ale to działa tak samo i tu, i tam. No, w Polsce też one zdrożały, jest ich mniej i tam tak samo, no ale zawsze lepiej pominąć tą marżę, jeżeli się kupuje czy sobie, czy tym bardziej jak ktoś chce sobie spróbować pohandlować. Nie przedłużam. Szukacie kontaktu, jest pod filmikiem, reszta później przez telefon. Pozdrawiam, życzę końcówki miłej majówki. Nigdy tego nie robiłem, ale słuchajcie, jeżeli ktoś już dał radę i wysłuchał kilku minut tego mojego ględzenia, jeżeli się to komuś nie podoba, no to proszę, mówię, nie wchodźcie, jest miliardy telefilmików na YouTubie, można sobie czas spożytkować inaczej. Ja też raczej nie oglądam czegoś, co mnie nie interesuje, ale jeżeli ktoś to oglądał, a zapomniał, czy nigdy nie dał, dajcie tego subika, czy nawet jakąś tam łapkę w górę. Ponoć to, ja się na tym nie znam, ale ponoć to też w jakiś sposób zasięgi powiększa, więc będę wam wdzięczny i mówię, do usłyszenia, pozdrawiam serdecznie.